Przypomnijcie mi tematy.
Tematami są Charlie Kirk i ludobójstwo w Palestynie. Czy mamy czas osiowy w polityce? Numer 2 to jest
Co to?
czy NPR to jest katolicka antykoncepcja? I tutaj Grzybu miał być, bo to on zaproponował ten temat, a nie ma kolegi, super. I temat trzeci to jest prawicowy autyzm.
Co?
Pani Bogna będzie, tak, i pani Bogna będzie nam dawała po uszach za używanie terminu słowa autyzm. Za nadużywanie terminu autyzmu.
Będę dawać po uszach za nadużywanie słowa autyzm zdecydowanie tak.
Autyzm polega na tym, że
Tak.
takie są kryteria diagnostyczne autyzmu. Ktoś jest uczciwy, umie logicznie myśleć.
Dobrze, Krzychu, ale dobra. Krzychu, jedno jest takie. Ja tu prowadzę i tu jest dyscyplina i nie wchodzimy sobie w
Dobra.
sukurs. Będziesz mógł się wypowiedzieć na ten temat, tak? <laughs>
Dobra, już zaczynamy oficjalnie, czy nie zaczynamy?
Za 2 minuty zaczynamy oficjalnie. Ja jeszcze sprawdzę ten, bo leci na razie intro ze streama i będę sprawdzał, jak to wychodzi. Ja jeszcze sprawdzę ten. Aha. Bo leci na razie intro ze streama. Aha, nie leci. <laughs> Dobra. Jak to wychodzi? Dobra. Mhm.